Cześć, witam Was w kolejnym przeglądzie prasy na kanale only games kropka p l. Dzisiaj zajmiemy się magazynem P S X Extreme, a konkretnie jego najnowszym wydaniem, które ukazało się na początku października. Tym razem otrzymujemy ponownie sto szesnaście stron, co warto, co warto podkreślić i bić redakcji brawa, za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No niestety redakcja nie może obiecać, że trend dotyczący stu szesnastu stron utrzyma się na dłużej, ale fajnie, że, fajnie, że nasze magazyny stara-, stają się coraz grubsze. Zacznijmy zatem przegląd, zobaczymy, co można znaleźć w najnowszym numerze. Na początek wstępniak oczywiście, parę faktów dotyczących Wii U, w końcu premiera już niebawem. Tu jeszcze parę newsów. Pierwszy, pierwszy tutaj kącik dotyczący Japonii, następnie mamy pierwszy felieton. Tak naprawdę o gadżetach najnowszych, które, które szykują się do naszych konsol i nie tylko, między innymi o telewizorach U H D T V, czyli tak naprawdę podwójne H D oferujące rozdzielczość trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa sto sześćdziesiąt. osiemdziesięcioczterocalowy telewizor marki, marki L G został za-, zaprezentowany. No i pewnie jest to przyszłość w naszych salonach, natomiast póki co cena jest odstraszająca, bo wynosi, e, właściwie nawet jeszcze nie została ustalona, ale można się spodziewać spokojnie kilkudziesięciu tysięcy, pięćdziesięciu około prawdopodobnie, także trzeba póki co poczekać na, na to, aż ta technologia trochę stanieje, ale warto się po sobie poczytać, zobaczyć, jakie są nowinki techniczne. Dalej lecimy, oczywiście mamy krótkie zapowiedzi. Tutaj bardzo fajna relacja z Tokyo Game Show dwa tysiące dwanaście. Fajna o tyle, że redakcja miała swojego wysłannika na imprezie, chyba jako jedyna z Polski, co po prostu widać i czuć. Tutaj wreszcie możemy sobie poczytać prawdziwe wrażenia z gier, a nie opisy na podstawie, na podstawie filmów zamieszczanych w internecie. Konkretne wrażenia z konkretnych gier, to może się naprawdę podobać i warto się zapoznać, nawet dla kogoś, kto śledził na bieżąco w internecie wszystkie nowinki na temat T G S-u. Tutaj warto się zapoznać, bo jednak jeden z redaktorów był na imprezie, widział wszystko na własne oczy, dlatego jest to cenny materiał, bo po prostu konkurencja jakby nie wystawiła swoich ludzi, dlatego, dlatego jakby to jest przewaga tego miesięcznego wydania P S X Extreme. Krótkie zapowiedzi dotyczące T G S-u i oczywiście również zapowiedź, tak jak w Neo Plus Metal Gear Solid Ground Zeroes. No tytuł, jak już mówiłem, w poprzednim przeglądzie był pokazywany na przełomie sierpnia i września, natomiast ze względu na cykl wydawniczy magazynów niestety załapał się dopiero do tego numeru. Krótkie podsumowanie tego, co do tej pory widzieliśmy. Następnie dłuższy materiał Hitman Rozgrzeszenie.
który, który, który po prostu redakcja miała już szansę trochę ograć, zobaczyć. Jest też krótki wywiad z Pawłem Małaszyńskim, który wcieli się w Agenta czterdzieści siedem w najnowszej części. Lecimy dalej, tu już jest Hyde Park, czyli krótki zbiór przemyśleń redak-, redaktorów, humorystyczny tekst na temat Gran Turismo dziewięć. I już mamy dział recenzji, który otwiera Resident Evil sześć. Następnie mamy tekst Ewolucja żywych trupów, w którym podsumo-, podsumowane zostało między innymi to, co zostało, co już widzieliśmy w kinach i ogólnie w przemyśle filmowym, a co dotyczy oczywiście zombie. Dalej recenzja Tekken Tag Tournament dwa, tekst na temat bijatyki idealnej, czy to w ogóle możliwe i jak się na to zapatrują redaktorzy. Lecimy dalej, recenzja Borderlands dwa, Rocksmith i PESA dwa tysiące trzynaście. Podkreślam to do znudzenia, ale ta część naprawdę, naprawdę wreszcie jest taka, na jaką czekaliśmy. Zachęcam też do zapoznania się z naszą recenzją na stronie. I naprawdę jest to bardzo fajna część, powrót do, powrót do świetności serii, dlatego jeśli, jeśli ktoś jest starym fanem, może spokojnie wracać sobie do tego tytułu, do tego tytułu i niekoniecznie iść w stronę FIFA w tym roku. Dalej mamy F jeden dwa tysiące dwanaście z trochę kontrowersyjną oceną, bo jakby nie było, jest to, jest to już któryś z rzędu sequel i tak naprawdę no niewiele wnoszący. Raczej w internecie mieliśmy do czynienia z ocenami w okolicach siedem do ośmiu. No ale tutaj mamy dziewięć plus, jest to subiektywna ocena jednego z redaktorów, którą oczywiście szanuję. Lecimy dalej, recenzja FIFA trzynaście, N H L trzynaście, kilku mniejszych gier. Przechodzimy już w sekcję, w sekcję Network, czyli opisy pozycji wydawanych za pośrednictwem platform cyfrowych. Tu między innymi Machinarium, które swoją drogą polecam. Jest to tytuł już znany od jakiegoś czasu użytkownikom P C-ów, natomiast na konsolach, a właściwie na PlayStation trzy pojawił się kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt dni temu. I naprawdę warto się z tym zapoznać, bo to bardzo fajna przygodówka w starym stylu, których już obecnie dzisiaj się nie robi. Dalej mamy dział Pocket, który otwiera recenzja Little Big Planet P S Vita. FIFA trzynaście też na P S Vita. I tutaj już dochodzimy do felietonu gry na kartach komiksów, czyli, mm, czyli po prostu felieton o, o komiksach na podstawie, na podstawie gier. Najczęściej niestety nie, nie udawały się tego typu przedsięwzięcia, ale warto sobie przeczy-, przeczytać takie podsumowanie.
Następnie mamy felieton o zdobywaniu achievementów i trofeów, a ogólnie rzecz biorąc o wyciskaniu z gier wszystkich soków, czy jest to bardziej przyjemność, czy już choroba co niektórych. No ja znam parę osób, które po prostu nie mogą się obyć bez wyciśnięcia z gier wszystkiego, co najczęściej im zabiera dziesiątki, jeśli nie setki godzin. No ale jest to oczywiście subiektywna, subiektywna opinia każdego gracza. Moim zdaniem to fajny, fajny dodatek do gier, natomiast na pewno nie wyciskam wszystkich achievementów ze wszystkich gier, bo po prostu nie mam na to czasu. Lecimy dalej. Przypomnienie starego tytułu Spyro the Dragon, który święcił tri-, triumfy w epoce P S jeden. Dalej mamy Resident Evil. Tutaj też przypomnienie, przypomnienie filmów z tego cyklu, które niestety często niezbyt się udawały, natomiast zawsze robiły dobre pieniądze dla ich twórców. Tutaj mamy Tekkena przez pryzmat serii, czyli przypomnienie wszystkich starszych części tej marki. Dalej felieton z cyklu Imersja, tym razem Człowieczeństwo. Czy gry wideo mogą zapuszczać się w tak niebezpieczne rejony jak, jak dywagacje filozoficzne? Okazuje się, że tak i tutaj jest przykłady, przykłady dwóch tytułów. Następnie mamy dział retro i opis Gizmondo, dość niszowej konsoli przenośnej. I tekst długi na temat Resident Evil, gdzie zebrane są właściwie cała fabuła, historia. Oczywiście obecne są tu spoilery, natomiast jeśli ktoś chciałby sobie podsumować fabułę całej serii, warto sobie przeczytać ten tekst. Dość trudny na pewno był do napisania, bo fabuła Resident Evil jest wielowątkowa i trudna tak naprawdę do zrozumienia. Trzeba bardzo się wgryźć w całość, żeby to wszystko sobie podsumować. Zajęło to redakcji sześć stron. Dalej mamy tutaj krótkie, krótkie wzmianki o ciekawostki tak naprawdę na temat gier i zaczyna się cykl felietonów. Tym razem jest ich sporo, bo jak sobie zobaczycie za chwilę, aż siedmiu autorów wzięło się za felietony jednostronicowe. Fajnie, że coś takiego jest. Mam nadzieję, że będzie to kontynuowane w przyszłości, bo jakby nawiązuje to do starych magazynów które, papierowych, które niestety już nie istnieją, a które, które, których felietony były jakby bardzo, bardzo fajną sprawą, chętnie się je czytało. Mamy po kolei felietony. Tutaj na przykład Szkoła jak gra wideo, Quest to Learn to pierwsza szkoła na świecie oparta na pomysłach z gier. Można sobie poczytać o tym, jak to dzieci w wieku szesnaście, sześć do dwunastu lat uczą się nie, nie, na, nie w taki sposób tradycyjny, natomiast bardziej, bardziej, bardziej w kierunku levelowania, levelowania swoich postaci w grach, czy też podnoszenia poziomu doświadczenia swojego, tak są motywowane do kolejnego wysiłku. Następnie mamy fabu-, fabularna tawerna, czyli kącik, tutaj prognozy na temat Elder Scrolls sześć. W jakim kierunku zmierza deweloper w nowej odsłonie. Dalej mamy felieton Hiwa, który tak naprawdę po raz kolejny jest, po raz kolejny jest o wszystkim. Rynek gier wideo jest równie podły jak w przypadku innych gałęzi rozrywki. No, dość, dość oczywiste, ale jak zwykle warto sobie zapoznać się z opinią tego autora, bo pisze ciekawie. Mm, tutaj z kolei felieton, który napisał Koso, jak żyć, jak wciąż cieszyć się grami. No właśnie, co zrobić, gdy gry już zaczynają przestawać nas bawić? Czy jest to kryzys, czy można go przełamać? Też warto sobie się z tym zapoznać. Tu z kolei mamy felieton, który napisał Hubert Hatłas, znany z naszej branży gier, który napisał, napisał w odniesieniu do tekstu z poprzedniego numeru magazynu P S X Extreme, gdzie H I V trochę pojechał po całej branży growej o tym, że trzeba mieć znajomości, że liczą się układy. Tu jest kontra do tamtego tekstu, również warto się z tego zapoznać, inny punkt widzenia i po raz kolejny spojrzenie na to, co jest wymagane do tego, aby zaistnieć w branży gier. No i na koniec felieton redaktora naczelnego, w którym możemy sobie przeczytać o, o tym, czy czeka na Wii U i czy w ogóle według niego warto czekać na tę konsolę, która przecież debiutuje w Europie trzydziestego listopada. Następnie mamy oczywiście jeszcze kącik filmowy i przechodzimy już do działu listów, reklamy i na koniec po co komu Next Geny, czyli krótka dyskusja na ten temat. Coś nowego, coś nowego, nie przypominam sobie tego typu artykułów w poprzednich numerach. Ok, cały numer P S X Extreme mamy już za sobą. Jak zwykle dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tym razem za sto szesnaście stron. Jeśli standardowo, jeśli zainteresowały Was jakieś materiały, oczywiście zapraszamy do salonów prasowych. Kupujcie, wspierajcie naszą branżę. Na tym kończę i do usłyszenia następnym razem, gdzie znowu mm, przyjrzymy się jakiemuś wydaniu najnowszego magazynu yy, poświęconego grom. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia.